Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w grze Waterpark Simulator w moim parku e, wodnym, wodnym parku w Kaślandii i mam dla Was, słuchajcie, dobrą informację, że była aktualizacja, która dała nam język polski, moi drodzy, super! Super, super, super. I widzicie, tutaj teraz, e, dopiero teraz to widzę, że możemy zmienić jednostki temperatury i maksymalną ilość, e, liczbę gości. Dobra, e, super. Mm. Tu może, o, limit naklejek do spryskiwania. Dobra, ale ja nic nie będę, słuchajcie, chyba zmieniać oprócz tego e, języka, bo tak graliśmy. O, zawsze biegaj, nie, nie, nie. E, skok w powietrzu, mniejsze ryzyko poślizgnięcia się gracza, to by mi się przydało, ale nie, nie, nic takiego, słuchajcie, nie e, robimy. Nazwa kanału Twitch, nie mam Twitch. <laughs> Mam YouTubka, i Kiczka, i TikToczka, i Instagrama. Dobra, wstecz. No chcę zapisać, jasne, chcę po polsku, Jezu, pięknie to wygląda. I teraz mamy tak, mapę drogową, czyli mapę któr-, aktualizacji, których planują. Nowe przedmioty do parku, szaleństwo multiplayera, to jestem ciekawa tego. E, dziko losowe wydarzenia, no ciekawa jestem, czy na te walentynki coś będzie. Własne zjeżdżalnie, wizyty V I P, sugestie i prośby graczy. O, system pogody, o, no tak, no to, to by było dobre. Marketing, mafia, maskotki i więcej, super, dobra. No to myślę, że mimo ja tą... Wiecie, mimo że ja skończę tutaj to wszystko, to i tak będziemy często do tej gry wracać, bo tutaj dosyć często są te aktualizacje i te aktualizacje są naprawdę mega, mega, mega fajne. Także ja Was witam w Kaślandii. Pójdziemy sobie zobaczyć co i jak. Mamy nawet trzy punkciki. No i myślę, że pierwsze, czym się zajmiemy, czyli to, o czym Wam mówiłam, że od lutego już, słuchajcie, kończymy z tymi ozdobami świątecznymi, także ja idę z młotkiem na bałwany, a Wy zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, pamiętajcie o podbijaniu filmów, o zostawianiu komentarzy z góry. Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za wszystko dziękuję, za każdą aktywność na moim kanale, dziękuję przepięknie moim wspierającym. Patrzcie, jak on tam stanął, takie parcie na szkło ma chłop. Dziękuję ślicznie moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Buziaczki wielkie, serducha dla Was, przytulasy, słuchajcie, jest mi niezmiernie miło, bardzo się cieszę i jeszcze raz dziękuję. I takim bonusem ode mnie dla Was jest właśnie to, że odcinki na kanale pojawiają się kilka dni wcześniej dla wspierających. No i coś ty chcesz, czy ty teraz sugerujesz mi, że ja mam nie rozwalać tych bałwanów? Ej, no ja powiedziałam, że idę po młot, żeby rozwalić bałwany, a on tu stanął tak jakby chciał mi powiedzieć: Kasia, nie, zostaw, please, Kasia. No sorry, Kalen, no. Zniszcz budynek, zniszcz bałwana. Sorry. No niszczymy. Niszczymy, słuchajcie, te, no, świąteczne ozdoby. Ja czekam już na wiosnę. Ja jestem team wiosna. Sorry, Kalen. <laughs> Wybacz mi. Ja jestem team... O kuźwa, czekajcie. Team wiosna i czekam na wiosnę. Czy tutaj coś jeszcze mamy? No mamy te parasole.
Dobra, ja je niszczę. Niszczę je. Możemy je kupić w razie czego. Wiecie, o co chodzi, nie? Możemy je kupić przecież. Tu kosz zostawię go i tak nie widzę za bardzo. <laughs> Więc niech sobie będzie. Tutaj nic nie mamy świątecznego. Tutaj mamy te parasole. No to zniszcz. Okej. Okay. Tutaj, tutaj coś jest tak jakoś dziwnie postawiane. Dobra, tutaj też pisaliście mi, że jak ja stawiam te kosze, to ja mam pokazaną tą siatkę taką, gdzie obręb, nie? Gdzie mm, brakuje tych koszy. Jak stawiam kosz, to że jest pokazany doko-, dokąd jakby te śmieci będą lądować do kosza, a nie poza. E, Ja wiem, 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 ale jakoś tak zapomniałam. <laughs> Ej, te prysznice są fajne, zostawmy je. Zostawmy prysznice. Ja wiem, że no świąteczne i w ogóle, ale nie, tutaj już to kasuję w sumie. Kurczę, te prysznice. Dobra, niech na razie zostaną. Niech one na razie zo- czekaj, zostaną, bo tu ma być kosz, a nie ten. O, tutaj mamy jeszcze do zniszczenia. Dostajemy jeszcze trochę kaski, nam tutaj wpada, także rewelacja. No i teraz musimy przejść właśnie do koszy. Zjeżdż... Jezu, po polsku! Coś niesamowitego po prostu. Co to jest? Co to jest? Zaprojektowany z myślą o wodzie. Aquaflush. Codzienna konserwacja stuwa. Cena dla gości dwadzieścia. Ej, to jest takie właśnie chyba coś... Czekaj, czekaj, gdzie ja jestem? Gdzie ja, gdzie ja poszłam? Tu. Czekajcie, ustawmy tu. Raz. Dwa i pół tysiąca kuziwa to kosztuje, ja cię kręcę. Dobra, postawmy to. Tu są te kosze. A, no i widzicie, i tutaj to żółte, tak? Że w jakim obszarze oni tu będą to wrzucać, tak? Pozycję przyciągania, mm, stworzony dla elegan- do eleganckiego wyrzucania śmieci. Pojemność kosza na śmieci osiem. Kuźwa, ale to tysiąc kosztuje ten kosz. Ja wiem, że jest ładny, ale no bez przegięcia trochę, ej. Bez przesady w sensie, nie bez przegięcia. Tu postawię ten, niech będzie. Tu postawię, bo tutaj też był. I go usunęłam. <clears throat> Tutaj może jeszcze im postawię. Dobra, i to też bym chciała usunąć. Nie mogę tak ten, nie? To tutaj sobie postawię, żeby nie zapomnieć. Ok, i teraz bym chciała tak z powrotem ciebie dać yy, tutaj. Ok.
Tutaj mamy takie drzewko, to je obróćmy, dajmy tu. Tutaj mamy kosz, to damy go tutaj, nie przy tych leżakach, myślę. I tutaj też mamy takiego ładnego kwiatuszka, to damy go tutaj. No i dobra. I co to? Yy, o, dobra, jestem akurat tutaj przy tym parasolu. Hmm, Trzymaj wodę. No a, bo to... A, wyzerowało mi to faktycznie. Faktycznie wyzerowało mi to. Droga do piątej gwiazdki, wyczyszczone budynki. Yy, czyli brakuje nam dwóch do wyczyszczenia. No to spoko, na luzie my to dzisiaj y, zrobimy. <clears throat> Na luzie to zrobimy. Tu jest woda. Dobra, pokaż mi, co to jest. Co to jest? Kible to są. No dobra, ale są ładne. Ja myślałam, że to jakieś, wiecie, nie wiem co, co, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś, wiecie, do, do relaksu. O, w ten sposób powiem. Eee, okej, okej, okej. Tutaj wszystkie baseny są napełnione. Tutaj też ten jest napełniony. Te też są napełnione. No to myślę, że możemy otwierać. Otwórzmy open i ja idę <clears throat> najpierw. Tak, myślę, że tak, że tego się możemy pozbyć. Myślę, że możemy się pozbyć również tego młota i tego młotka też się możemy pozbyć. Super. Nie no, uwielbiam po prostu jak, że, przepraszam serdecznie, uwielbiam, że jest tutaj język polski, naprawdę. Lody to nie wiem, jak tam sytuacja, wezmę jeszcze cytrynę. Cześć Staszku, bo się nie przywitałam. Cześć, cześć. Cześć, cześć. O Jezu, pijana, Boże. Zaraz ją tam, słuchajcie, złapiemy. Co tu śmierdzi? Kupa, kuźwa! Pod budką z hot dogami, no hit. Dobra. Eee, ósemka mamy, barak personelu. No ja jestem personelem. Mm, tu mamy... Czekajcie, tu jest... Tu jest jedno, a jeszcze tutaj kupiłam. Czekajcie. Chodź tu. Ty! To ty mi zeżarłeś pewnie te hot dogi! Bo tam było zero. Na bank. Tutaj też jest. To czekajcie, ja sobie to tutaj zostawię. No, to on zeżarł. Dobra, tutaj, tutaj, jak spierdziela. Ty śmierdzisz. Nie, kuźwa, nie tym. Nadia, sorry. Chciałam cię umyć po prostu. Tu jest jeszcze bałwan. Kurde, muszę go usunąć. Ej, ty też, co wy znowu macie dzień śmierdziela? Ocena gwiazdkowa. Cztery i pół. Cztery i pół gwiazdki mamy. Wow.
Welcome to Kmart.
Ej, super. Wezmę chlor, żeby wrzucać, wiecie, do tych basenów. Tak, wiecie. Jezu, sorry, stara. Żeby wrzucać.
Hyc. Tak, już idę z napojami, już idę. O, tutaj pan czeka, dobrze? Jestem. Dzień dobry, witam serdecznie. Chcę lemoniadę, dodaj lód. Ej, jak śmiesznie. A Jezus, lód mu dam, a lemoniady nie. <laughs> Proszę. Pijany. O, dobra. Yy, nie przyjmujemy brudasów, bo ja muszę zrobić zadanie. Bałwana usunąć również muszę. Czy ta woda jest brudna? Czy ona taka jest po prostu? Przepraszam. Muszę patrzeć, słuchajcie, muszę obserwować tutaj. Oho. No i ona wejdzie taka brudna do wody i potem są brudne te baseny. Nie, to chyba taka jest ta woda tutaj. Tak mi się wydaje. Dobra, musimy ich obserwować. O, pijana. O, proszę bardzo. Ty też, diabeł. No patrzcie, ile ich tutaj się nawinęło. Dobra, hot dog, ketchup. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Rewelacja. E, dodaj musztardę. No, teraz się przyjemnie gra. Jednak język polski to język polski. Tam jest pijaczek, czekajcie. A tutaj? O kuźwa, żygi. No to on nażygał pewnie. Zaraz tam pójdę go, słuchajcie, z miotły mu dać. Poczekajcie, to ty? Tak, to ty. Tak, to ty. Przestań. No jak przestań? To ty przestań pić na basenie. W ogóle przestań pić. Idź mi stąd. Nażygałeś mi. Dobra, ten tutaj. Lody, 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 wafelki. Tylko trzy trzeba by było dokupić. Eee, poczekajcie, zobaczymy. Tutaj jest ok. Muszę, Boże, porozstawiałam tutaj te kosze byle jak. Dobra, ja tak po prostu wrzucę to. Po prostu, bo chcę zrobić to zadanie z tymi trzema dniami. O, nowy punkt badawczy mamy. Sześć punkcików, okej. Ej, ktoś cię potrącił? Chyba tak aż tutaj doleciałeś? <laughs> Super. Fajnie się bawicie. Nie ma... O, o, czekaj, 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 czekaj. Tylko tu do pani na chwileczkę podejdę i tam widzę, że mamy jeszcze parasol świąteczny jeden. Także dobrze, no w trakcie gry będę tutaj zauważała takie rzeczy. Proszę bardzo. Proszę, proszę bardzo. Tu jest w porządeczku. Idę, po co idę? Po co miałam iść? Po młot. Po młot miałam iść. Poproszę. I czekajcie, bo tutaj ktoś czeka, także oczywiście podejdziemy. O kuźwa, czekał na lemoniadę za długo, no to przepraszam. Proszę się na mnie nie gniewać. Zniszcz budynek, no. <laughs> Zniszcz budynek. A, tu jest kosz, nie parasol. Dobra, to zniszcz. Okej. Okay. I jak tutaj? Są jakieś brudasy? Na razie nie widzę. Brudnych koszy też nie widzę.
Tutaj chyba ktoś czeka, tak? Czy co? Wymagana usługa. A jaka? A, bo ktoś idzie, tak? Już mnie wołają. Zero stopni. Okej, start. Czysta życzliwość. Oczywiście. Oczywiście. Co w dół? Co w dół? Już. Chwila, moment. Nie rozdwoję się. Nowa prośba o jacuzzi. O Boziulku. Dobra, siedem. Daj mi tą łyżkę. Jesteś tu jeszcze w ogóle? Jest, dobra. <laughs> Wiecie, ja tu mu szykuję, a on, on już mógł sobie stąd pójść, nie? Bo oni tak robią. Proszę bardzo. Okej. Do widzenia. I tu mamy zero stopni i cztery. Proszę, start. Do widzenia. Jak tutaj wygląda na basenie? Czy ktoś śmierdzi? Tu mamy pusto. Tu chcą lody. O, już pan się na mnie wkurzył. E, truskaweczka, proszę bardzo. Taka truskaweczka słodka jak i pani. Proszę serdecznie. Proszę, proszę. Koś tu. Ty mendo bazarowa, ja cię tu... O, ja cię widzę. No. Wymaga mop. Dobra, kiedyś można było tym y, wycierać. Ty, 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 ty. A jest Alina? Jest Alina, dobra. O, mój mop. Wypadł mi. Okej. Czekajcie, tu nawet nikt nawet nie śmierdzi za bardzo. O, tu bym musiała jeszcze piasek zrobić. Okej. Tutaj w po-, o, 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 czekajcie, ja tutaj wytrę, żeby się tutaj nikt nie przewrócił. Tak, widzę, czekacie. Cytrynka, lodzik. Ej, czemu ja zaczynam teraz od tego, a nie od lemoniady? Zawsze zaczynam od lemoniady. Dobra, hot dog. Dodaj oba. Okej, proszę bardzo. Ktoś tam się topi! Mam nadzieję, że jest nasz y, ziom, y, lód. Ratownik w sensie. Diabeł. Widzę cię. Okej, dobra. Y, jak tam y, sytuacja z koszami na śmieci? Pochodzę, porozglądam się. Dobra, on tutaj czyści. Super, tu cię widzę. Widzę cię. Czekaj, tylko żebym dobrego trafiła, wiecie, nie? Okej. O, złapałeś oszusta, dobra robota. Zmęczony i idzie odpocząć ktoś, mój pracownik któryś. No cóż, oni są wiecznie zmęczeni, to nie ma co. A ty? Ty! Nie ma fotografowania w moim parku wodnym. Oba chcesz. No to musztardka, keczupik, proszę bardzo, proszę serdecznie. Ty, lemoniadka z cytryną, z lodem. Tak, ktoś cię w końcu może obsłużyć, przecież jestem tutaj. Proszę. Poppy panikuje na trampolinie do sko- skoków. No, aha. A, tu się topią. Mm, jakieś kółka czy coś? Posiadam? Posiadam tu jakieś kółka? I no, kurczę, no.
Nie mam kółek. Tu są jakieś, ja cię kręcę. Masakra. Masz tu kółko. O Jezus! Masz i oddawaj. Dawaj, bo tam następni się... Dawaj to kółko! No daj to kółko, bo się następni topią. Już biegnę. Już. Proszę. Masz i dawaj. Dawaj, bo chyba jeszcze się ktoś... To... Nie, tam stoi ktoś, dobra. Nie no, topi się, daj. Ty dioble, ty. Kółko oddawaj. Gdzie jest kółko? Zabrała se do domu. Gdzie jest moje kółko? Tu jest. Dobra, dawaj. Nie zabrała, jednak żartowałam. Gdzie to się ktoś topi? Tutaj. Śmierdzi tu kosz. Tirurirum. Łap. Doleci? Kuźwa, na koniec świata rzuciłam. Nie, o! Pienio- przepraszam, pieniążki, pie-, pieniążki, pieniążki. A gdzie jest mój ratownik, że ja się tak... Dobra, ma kółko. Macie tu kółko, <laughs> jeszcze jakby się ktoś topił. Daj mi te śmieci. Dawaj. No, idź mi stąd. Dobra, nowy punkcik mamy. Tu czekają na lody. Ja nie mam wafelków. Tyłek zawracacie. Co chcesz? Czekolada. No dobrze, no to masz, proszę. Trochę jak kubka. Okej, dobra. Eee, ty tu, proszę bardzo. I ty też, i ty też, i ty też, kochanieńki. Proszę bardzo, do widzenia. Kup se trąbkę. Dobra, wafeleczki, wafeleczki. Eee, jak tam nam idzie, słuchajcie? O, mamy nowe zadania, nawet nie zauważyłam. O, diabeł. Zarabiaj pieniądze. O ty. Okej. Okay. Zbuduj zjeżdżalnię za co najmniej, dobra, czyli musimy dwie zjeżdżalnie, czyli jeszcze jedną musimy zbudować, która ma co najmniej cztery gwiazdki prestiżu i musimy pięćset tysięcy zarobić, ale już mamy trzysta osiemdziesiąt siedem, także spoko. Dobra, ciekawe, czy dzisiaj mi zaliczy ten dzień, że mieliśmy czysto, no mam nadzieję, że tak, kurczę. A, to by trzeba było przekąskami jeszcze te automaty uzupełnić i widzę, że z napojami też nie ma. Eee, ktoś sika w basenie. Ty, ale w którym? Bo cię wciągnę odkurzaczem. Kto mi nasikał w basenie? Ale ja nie wiem, w którym ktoś sika. Skąd mam wiedzieć? Eee, ketchup. Proszę. Lemoniada. Cytrynę. Proszę. Kolejna lemoniada. Eee, lód i cytrynę. Dobra, proszę. I kolejna lemoniada. Co chcesz? Lód. O, matulko kochana, zwykły hot dog bez niczego. Proszę bardzo. W którym basenie mi się ktoś zejscą, no? Idę po chlor. No, ej, myślałam naprawdę, że zrobię to zadanie. Eee, Staszku, myślałam, że zrobię to zadanie z tą, z tą czystą wodą, po prostu. Nie wiem, gdzie się ktoś zsikał, nie mam pojęcia.
Tu mamy kosz. Mhm. Tu mamy pieniążki. Tu mamy też do kosza, do wyrzucenia. Nie wiem. Czy kto, gdzie się ktoś zsikał? Naprawdę. Tam jest diabeł. Idę po nią. Nie ma diabelizowania na moim tym. Chyba gdzieś poleciała dziewczyna. O, cię kręcę. Dobra. Cytryna, lód, proszę bardzo. Hot dog, ketchup. Koniec dnia. Dobra, zamknij. Mogę jej jeszcze dać? Tego hot... Masz. Nie, ona już nie chce. To spadła. <laughs> Ten. Straciłam hot doga. O jejuśku. Czekaj, bo ja muszę tutaj coś wyrzucić. Tego wyrzucę młota. Okej, żeby powynosić te śmieci. Tam się ktoś topi, dajcie spokój. Ileż można się topić? Przecież to jest... Tu się chyba ktoś zlał. Chyba tak. No, zdecydowanie. Tutaj ktoś się zesikał. Kuźwa. Okej. Tutaj wyrzucę. Czy jeszcze jest ktoś, kto się topi? Ktoś, kto panikuje? Ktoś, kto się zesikał? Nie wiem już po prostu, co z wami robić. Dobra, tu. Okej, wleciało. Okej. Co to był za dziwny dźwięk? Idźcie, idźcie już do domu, idźcie spać. Dobra, czyli tak, ja idę zobaczyć tutaj na nasz stół. Mamy dwanaście punktów i mamy ile kasy? siedemnaście i pół tysiąca. cztery i pół gwiazdki, przypominam. Mega wskazówki. Goście zaczynają wydawać poważne pieniądze, gdy dobrze się bawią. O, ale to jest za piętnaście, to nie stać nas. Kij baseballowy i tutaj poziom ceny biletu by był trzy, inaczej nie pójdę dalej, jak nie wykupię tego kija. Okej, a tutaj awans zatrudnienia zwiększa maksymalną liczbę pracowników. A, których możesz zatrudnić. Wyburz pozwala łatwo usuwać stare lub niechciane konstrukcje. E, zwiększa maksymalną liczbę pracowników, których możesz zatrudnić. To tu i tu, dyszka, a tu szkolenie z chlorowania dla majsterkowicza. O, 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 o! To chcę to. Cztery mi zostały, to ja już nic nie, ten, na nic mi nie starczy. Teraz dużo tych punktów jest, y, potrzebnych, a nic tak za pieniążki nie mamy, za same pieniążki, no niestety. Ale pamiętajmy, że mamy cztery i pół gwiazdki i doszły nam tutaj nowe rzeczy. Więc trzeba wydać hajs. Poczekajcie, weźmy od początku baseny. Ale albo nie widzę, albo mnie nie stać, albo nie ma. Ale całkiem możliwe. Nie, bo to jest pięć gwiazdek. Ale tu jest dla czterech. Tylko że wykonaj zadanie jogi. Aha, ale zaliczyło nam. Dobra, mamy jeden na trzy dni. Super. Super, super. Narzędzia. Czy tutaj jest coś nowego w ogóle? No niby miało się coś odblokować, ale ja to nie widzę. Dekoracje.
Może i lepiej, przynajmniej nie stracę pieniędzy. Dobra, tutaj, tutaj, tu. Nie, ja nie widzę nic nowego, chyba że... Nie wiem. Nie widzę, że nowych basenów ani nic. Hmm. Ocena, zabawa, basen harmonii. Wykonaj zadanie jogi, aby odblokować ten budynek. Aha. No to ja nie kupuję nic. Nic nie kupuję. Zobaczcie. siedemnaście i pół tysiąca mi zostanie. No rewelacja. O, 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 pieniążki. Yy, chodźcie, zrobimy jeszcze, pójdziemy spać z kaczuszką. Aha, ale tą zjeżdżalnię bym musiała kupić na co najmniej czwartym prestiżu zjeżdżalnię. To tutaj z tych którąś. Tylko gdzie ja mam ją postawić? Ej. O, taką mam. Ej, to może ta jest nowa? Ja jej nie widziałam chyba. Czekajcie, muszę się do tyłu odsunąć. <clears throat> Czekajcie, to bym może dała tu koło drzewa. Kurde, tylko tu są schody, tak trochę niebezpiecznie. Dobra, zróbmy im tutaj. Yy, tak, a tą zjeżdżalnię, czy ja mogę tutaj dać? Nie, ona mi tu chyba nie wejdzie. Kurczę, pieczone. Eee, tu znowu mamy pełno koszy. A tu? Nie. Mm. A tak? Tutaj? Też nie. Coś tu przeszkadza ewidentnie. A tak? Też nie. <laughs> Kurczaczki. No tutaj też żywopłot, to widzę. A tak? Ja nie mam na to miejsca. Nie mam na to miejsca, po prostu. No ale muszę to postawić. Żeby nam się zadanie zaliczyło. O, o, o. Coś tu miałam na zielono, no ale to wtedy nie będą trafiać do basenu, nie? Kurczę. Ale co tutaj przeszkadza? To pod spodem co jest? To chyba nie powinno, co? A tutaj? Aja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 j. Ajajajajaj. A ta? Ta może mi tu wejdzie, ta jest mniejsza trochę. O, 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 coś tu było. O, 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 może to musi być bardziej tak właśnie tutaj przy... Ale czy oni... Poczekajcie. No dobra, no, na schody. To co? Słuchajcie. Nie przejmujmy, nie, nie przejmujmy się tym po prostu, nie przejmujmy się. E, I nie będziemy na to patrzeć. I idę po mój młoteczek i sobie zbudujemy od razu tą zjeżdżalnię. Tu już będziemy mieć to zadanie e, zaliczone. Wiecie, później jak już nam się te wszystkie zadania skończą i tak dalej, będę mogła usunąć te niektóre rzeczy. No to, ej, zobaczcie, w ogóle cztery osoby będą mogły zjeżdżać mega. O, pieniążki. Halo? Daj mi, daj mi, daj mi. E, to sobie już zrobimy tak, żeby to było idealnie wyglądało, a na razie musimy po prostu to posta- musiałam to postawić, żeby zaliczyć sobie e, zadanie. Także moi drodzy, myślę, że my sobie na tym odcinek e, skończymy. Dzisiaj przypominam, że są dwa odcinki o osiemnastej i o dwudziestej pierwszej, jak w każdą środę. Tak? Dobrze mówię? O dwudziestej pierwszej czy o dwudziestej? O dwudziestej pierwszej, nie? Czy o dwudziestej? Kurde, zgubiłam się. O dwudziestej pierwszej, no. <laughs> Także y, zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejne odcinki, a jeżeli ten Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.